Cześć, witaj w drugim odcinku. Dzisiaj będziemy zgłębiać temat instalacji Home Assistant, czyli software'u do automatyki domowej na komputerze, w moim przypadku na starym laptopie, którego już nie używam. Dlaczego wybrałem laptopa, a nie na przykład Raspberry Pi? Z prostego względu budżet. Laptopa miałem za darmo, leżał gdzieś w kącie. Stwierdziłem, że zainstaluję na nim Home Assistant właśnie, wsadzę go do szafki z routerem i o nim zapomnę. Ma uszkodzone wyjście H D M I, które nie będzie w tym przypadku potrzebne, więc nada się idealnie. Wystarczy, że dokupimy dongla, taki stick wczepiany na U S B, który pozwoli nam rozszerzyć funkcjonalność tego laptopa o protokół Zigbee i dzięki temu będziemy mogli się komunikować z różnymi inteligentnymi urządzeniami. Dobrze, zaczynamy od tego, żeby zgrać oczywiście jakieś potrzebne pliki z, z tego laptopa, bo wszystkie dane zostaną z niego usunięte. Kolejnym krokiem jest przygotowanie pendrive'a. Zalecają minimum osiem gigabajtów pojemności. Ja mam właśnie ósemkę. Pierwszą rzeczą, jaką trzeba zrobić, to zmienić dwie wartości w BIOSie. Ja tutaj mam ściągawki, jestem na oficjalnej stronie Home Assistant, gdzie jest instruktaż krok po kroku. Jeżeli będziecie robić to samo co ja, to też zrobicie to poprawnie. Pierwsza to jest boot mode, żeby nie było legacy, tak jak tutaj u mnie, tylko U E F I. A druga rzecz to secure boot. Musi być wyłączone. Czyli te dwie wartości zmieniamy, naciskamy zazwyczaj F dziesięć, zapisujemy zmiany i na chwilę możemy wyłączyć komputer. Teraz przygotujemy pendrive'a bootowalnego, który użyjemy tylko w celu uruchomienia Ubuntu w trybie testowym i dzięki temu będziemy mogli z poziomu Ubuntu zainstalować system Home Assistant. Ściągamy taki program, który się nazywa Balena. Balena Etcher. Instalujemy na naszym komputerze. Podłączamy naszego pendrive'a. Też musimy przygotować plik z obrazem systemu operacyjnego Ubuntu. Wchodzimy na stronę ubuntu kropka com ukośnik download i tutaj ja ściągam wersję desktop. Ostatnia w tym momencie to jest dwadzieścia cztery zero cztery kropka zero jeden. Odpalamy Balena Etcher i wybieramy Flash from File. Wybieramy nasz obraz Ubuntu.
Następnie wybieramy target, czyli naszego pendrive'a. Tylko oczywiście upewnijcie się, że dobrego pendrive'a wybieracie, bo wszystkie dane zostaną usunięte, więc to jest ważne. Zaznaczamy pendrive'a i klikamy flash. Nagrywanie tego pendrive'a chwilę trwa, także uzbrójcie się w cierpliwość. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze walidacja. W międzyczasie można zrobić sobie kawkę, herbatkę, szybki trening, parę pompek, obejrzeć ulubiony serial, może nawet dwa odcinki. Ok, walidacja się zakończyła. Flash completed. Zamykamy to okienko. Odłączamy pendrive'a, wkładamy go do laptopa, odpalamy z laptopa, wybieramy, bądź automatycznie powinien nam się wybrać U S B do uruchomienia systemu. Klikamy tutaj, zatwierdzamy Try or Install Ubuntu zgodnie z przewodnikiem na stronie Home Assistant. Pojawia nam się logo Ubuntu. Tu się w ogóle fajnie nazywa ten system, bo się nazywa w skrócie HAOS, czyli Home Assistant Operating System. Fajne, fajne. Mamy sygnał powitalny Ubuntu. Wybieramy język, ja wybieram angielski, nie ma to dużego znaczenia. Idziemy dalej, Accessibility, nic tu nie wybieram. Układ klawiatury, też nie ma to znaczenia, natomiast ważne jest, żeby zapewnić Ubuntu dostęp do internetu. Ja podłączę się do mojego Wi-Fi. Klikamy Next i tutaj jest ważna kwestia, że nie wybieramy Install Ubuntu, nie instalujemy, tylko Try Ubuntu i klikamy Close. Uruchamiamy przeglądarkę internetową, w tym przypadku mamy zainstalowaną Mozilla i wpisujemy adres home myślnik assistant kropka i o ukośnik installation. I musimy wejść, ściągnąć obraz Home Assistant. O, tutaj. I ten obraz widzę, że zajmuje trzysta osiemdziesiąt jeden megabajtów. Nie jest to jakoś bardzo dużo. Ma rozszerzenie I M G kropka X Z. Czekamy, aż się ściągnie. Klikamy w dolnym lewym rogu Show Applications i wpisujemy Disks. Uruchamiamy tą aplikację. Klikamy na główny dysk. Wybieramy menu z trzech kropek i klikamy Restore Disk Image. Klikamy Downloads, wybieramy nasz obraz ściągnięty, Start Restoring. Zatwierdzamy. Klikamy Authenticate i rozpoczął się proces zapisywania obrazu Home Assistant na laptopie. Ok, w momencie, gdy zakończył się cały ten proces, możemy po prostu wyłączyć laptopa.
W prawym górnym ikonkę zasilania i power off. Tutaj jest komunikat, żeby wyjąć pendrive'a i nacisnąć Enter. Tak robimy. Pendrive już nie będzie nam potrzebny. Teraz jeżeli ponownie uruchomimy komputer, powinien już się nam uruchomić Home Assistant. I jeżeli widzimy takie napisy szybko się przewijające, to znaczy, że bootuje nam się Home Assistant. I jeżeli pojawił nam się taki ekran, to znaczy, że wszystko zrobiliśmy dobrze. W tym miejscu powinien się pojawić adres naszego Home Assistanta lokalny, ale nie mam podpiętego kabla, ani nie jestem podłączony pod Wi-Fi, więc y, oczywiście nie ma jeszcze tego adresu tutaj. Kolejnym krokiem jest fizyczne podłączenie laptopa do domowego routera. Jedną końcówkę podłączamy do routera, a drugą do laptopa. I jeszcze raz uruchamiamy cały system i wtedy powinien nam się pojawić tutaj adres I P, który zostanie przypisany do naszego Home Assistant. Co za tym idzie, będziemy mogli się do niego dostawać poprzez przeglądarkę z naszej lokalnej sieci i nie będziemy potrzebowali fizycznego dostępu do tego laptopa. Będziemy mogli go wsadzić gdzieś w szafkę obok routera i o nim tak naprawdę zapomnieć. I od tej pory już nie musimy fizycznie mieć dostępu do naszego komputera, do naszego laptopa. Wystarczy, że z lokalnego komputera, który jest podłączony do tej samej sieci, czy po Wi-Fi, czy po kablu, wpiszemy adres naszego serwera Home Assistant, czyli w moim przypadku jeden dziewięć dwa jeden sześć osiem zero siedemdziesiąt dziewięć i musimy na koniec do-, dopisać port i w tym przypadku jest to osiem jeden dwa trzy i on będzie niezmienny. I jeszcze taka jedna wskazówka, jeżeli w przeglądarce wpiszemy zamiast naszego adresu I P homeassistant pisane razem kropka local dwukropek osiem jeden dwa trzy, to też uzyskamy dostęp do naszego Home Assistant. Klikamy Enter i mamy jakże wyczekiwany ekran Home Assistant. Klikamy Create My Smart Home, wpisujemy nazwę użytkownika i hasło, zatwierdzamy hasło i klikamy Create Account. W następnym kroku wpisujemy adres naszego domu bądź mieszkania. Oczywiście nie trzeba podawać dokładnego adresu, ale warto w przybliżeniu zaznaczyć, gdzie się znajduje, żeby później mieć lepsze rozeznanie i też lepiej panować nad automatyką, nad różnymi strefami.
Dane diagnostyczne, użytkowania i tak dalej. Ja nie zaznaczam żadnych zgód. I jesteśmy all set, jak mówi komunikat. Klikamy Finish i mamy nasz ekran zarządzania Home Assistant. W tym odcinku to wszystko, a ja zapraszam Was do kolejnego, w którym będziemy konfigurować zigbee dwa M Q T T. Do zobaczenia.